Yo, siemanko, z tej strony PatriX i dzisiaj jestem sam na Wojanowicach, ale jeszcze będą tu grać, będzie tu grać moja dziewczyna yy, i ogólnie, ale dzisiaj nie może, ja mam słaby internet niestety, bo yy, wieczorem zawsze tak laguje, więc jak coś, to sobie teraz porządkowuję, bo tak na szybko sobie zrobiłem itemy. Yy, Bo po prostu sobie zrobiłem itemy, tak na szybko i sobie oprowadzę, bo jeszcze nie wszystko zdążyłem zmienić. Nie wszystko sobie zdążyłem zmienić. Bo no, jeszcze ta wieża będzie zmieniona, ten sąd będzie zmieniony ym, y, na ten, jak był. Ym, jeszcze ogólnie ścieżkę chyba nie zdążyłem wszystkich dom. Pa, Paliona został zniszczony i sobie będziemy wybudować nowy domek na tym miejscu. Więc sorry, że tak późno nagrywam, ale y, dużo nauki po prostu, dużo nauki. Nie wiem. I byłem też u babci. Chciałem ale drzwi, bo żeby nie było odgłosów. E, Dobra, więc tu Apple Store, <clears throat> tu jest policja. Taki dzisiaj jest luźny odcinek, nic się nie powinno wydarzyć. Nic się nie powinno wydarzyć. I tu jest domnówka. Jeszcze tą bramę będziemy musieli zamienić na tego, ale sobie zjem. I to taki luzacki op- odprowadzamy, co jeszcze będziemy zmieniać. I jeszcze może moja dziewczyna wybije y, je. No jako Toric, no bo ma, mój nick, bo nick ma Toric, o, Toric, a jest dopiero wbiłem na serwa Toric, nie ty, ory i cy, cy. Ym, jako Toric, po prostu jako swój nick. Więc, <laughs> więc, więc tu jest przedszkole. Może też wybudujemy jakieś inne se przedszkole, nie wiem. Albo zniszczymy i sobie coś na tym miejscu innego, nie wiem. A epoka kamienia, no bo po prostu sobie na szybko szykowałem i ty i tak wyszło, że, że musiałem sobie z game'a wziąć. I ty tak na szybko, no ale no ale tak na szybko, bo na odcinku, no to tak no wiecie. No bo, no niech się ta skrzynka otworzy. No, ja, pewnie się, no, no wiedziałem. Internet mam słaby, więc... Więc mogą być trochę takie lagi, więc nie będziemy raczej nic otwierać. No albo niszczyć.
A nie pisać z nikim. Znaczy może będziemy pisać tak. No więc, yy, więc, więc yy, to jest bobodziarka, słynna bobodziarka. Więc sobie tu jeszcze to będziemy zmienić, zniszczyć, bo i te wieżowiec hakera albo wy- zamienimy, albo zniszczymy i swoje wybudujemy. Więc yy, tak po prostu taki luzacki odcinek. Dobra. To po co ja sobie wziąłem miecz? Jak tu jest miecz? X D. Tak, jak coś to wezmę sobie na wszelki wielki ten miecz. I po prostu tam jest Dunkati. No Wojanowice jak Wojanowice, nie ma złych postaci. I nie, i nie będzie raczej, jak nikt nie zgarnia I P, bo jak zgarnia I P, no to wtedy będzie. I wtedy będziemy musieli pokonywać. Ale nie, ale nie mówmy, bo jeszcze się wykraka i... Yy, yy, widzowie, chyba wykrakałem. Czy to jest chyba, to jest chyba Pennywise.
Zabij go.
Yy, napiszę, a ty jesteś dobrą, dobrą postacią, czy złą?
Zabij go.
A ty jesteś dobrą postacią, czy złą? A no nie wiem. Tak, więc jak ona będzie zła postać, no to trochę creepy. Ja się trochę boję. Hi, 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 hi. Ja się boję. Się boję. I gdzie ten Pennywise? Gdzie ten nick jakiś? Ja się boję. Pennywise. Ale jesteś złą postacią, jak mi się wydaje, tak? To jest typowy Pennywise i ma nawet skina, ja walę. I ma, ma game moda chyba. Ma game moda. O Boże. Właśnie tu jeszcze nie zostało, ale widzowie. Zła postać dołączyła na Wojanowice.
Ciekawe, czy coś będzie niszczyć. O Boże. Ej, tu te nie ko- pasują kolory. Tu, te kolory. Tutaj nie pasują kolory. Ale mi pasują. Ale mi pasują. Mi nie. Aha, i trochę nie wiem, bo... bo... Aha, X D. Tak. Yy, więc widzowie, trochę się cykam. On ma jeszcze game moda do tego. Co on tu robi? Co on tu robi? Jeszcze lagi mam. Dodatkowo. Schowam ten miecz może gdzieś. Do jakiejś skrzynki, żeby on mi przypadł. No niech coś nie laguje, ja ale dobra. Mm, Słabe połączenie z netem.
A P
Y, A Pennywise ma dobre jakby. Co on robi? <gasps> Co?
Co
Co ty
robi?
wyprawiasz? Co on wyprawia? Hi, hi, hi. Co hi? Co hi? Hi, hi, hi. Co hi, hi, hi?
Pij sobie.
Widzowie, to jest trochę creepy.
Kim?
Jeszcze taki kolor krwisty. Ciekawe, czy ścieżkę też będzie zamieniał, nie wiem. Ja się boję to jakiekolwiek tepnąć, bo jakby zlaguje, jeszcze mnie zabije. Bo ja mam słabe połączenie, no teraz próbuję się tepnąć. T P yy, Pennywise. No nie, nie zlagowało. Ale co on robi? Nie! Taki krwisto-biały teraz. Napiszę, co ty wyprawiasz? Co ty wy...
Co ty wyprawiasz?
Te kolo, kolory nie pasują. Te kolory nie pasują. Ona jest chyba złą postacią. Wykrakałem, widzowie. Wykrakałem. Tego się obawiałem. E, Muszę schować świnkę Halinkę. Muszę schować świnkę Halinkę. No nie, coś mnie cofnęło, nie. Pasują. Muszę schować świnkę Halinkę.
Zabij go nie.
O nie. O, no, o, o no.
O.
E, Pimpek tam jest schowany. Szybko, Halinka! Nie. Co to za świnia? To też. Nie. Nie. Nie.
Wiem.
Moja.
Wiem, moja.
Szybko, ty uciekaj. Ty tu na dół, ty tu na dół. Na dół. Nie chcę cię zabić. Nie muszę ona z... Idź szybko do taty.
Gdzie jesteś? Co robisz?
Bo nagrywam. No i ona mnie wrzuciła. Ten te Pennywise. A całe szczęście, że znam tu wyjście. Widzowie, chyba wykrakałem. Niestety. Wykrakałem, Pennywise dołączył jako zła postać, widzowie. Będziemy musieli się jej pozbyć i odkryć jej słaby punkt tego Pennywise'a, bo jak na razie to ma kreatywa.
O, wiem, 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 to ma
Co? Nie, lawy to ona lubi właśnie. Pennywise lubi lawę.
wody.
Wodę też lubi. Właśnie chyba. Nie wiem, będziemy musieli przetestować. Napiszę, napiszę, a ja... Nie, nie, bo trochę będzie podejrzany, da. A co? Nie, cicho, no ja... No. Znaczy, napiszę.
A jak
O nie, bije mnie! Nie? Szybko do wody!
No!
Zmienię te kolory. Nie. Nie, ty nie może, bo ja nagrywam.
Ban.
Nie wiem, ale nie.
Jaki jaki pan?
Dobra. No zobaczymy. No. Więc widzowie, Pennywise jako zła postać dołączyłem na Wojanowice. Ciekawe, skąd ona miała kurde I P. I gdzie ona teraz jest?
Debinico.
Czyli tepnę się do niej. Tylko ciekawe, czy będę miał lagi. No kurde, nie cofa, bo mam lagi takie straszne. Co ona robi? Nie no, ona zmienia kolory.
Spontaneous.
Nie, mój dom został zmieniony. Oliwier. No jeszcze mnie bije. Dobra. Nie, Oliwier. Gdzie ono jest teraz? Gdzie on ten jest? Tepnął mnie gdzieś. No ja pierdolę. Ona gdzieś się ulatniła, ale bez nie widzę. Poczekaj. Efekt. Efekt. Nie mogę usunąć. No, tepnę, sprawdzę, czy jest na niewidce. Tepnę się do niej. Jest na niewidce. Jest na niewidce.
Skurczy.
Ona mnie tepa cały czas. Albo mnie sam lagi. Nie, teraz to akurat Pennywise się do siebie tepnął jak ona. Nie, ja się boję. Nie. Ale. Nie. Ja
Tygodń. O.
chowam się gdzieś, chowam się. No jest. Mówię, ja się boję.
O.
To miał być luźny odcinek, a tu kurde takie coś. A tu kurde takie coś. Nie zmienia nubka. Nie. Co ty robisz? Kliknę. Mm, To może. Nie ma już nic do cofnięcia. Nie no, co ona robi?
Powiem
Co ty robisz? Co ty robisz?
Ale ścieżki nie zmienia. A na Wojanowicach, pamiętacie? Pierwsze to chyba ścieżkę haker zmieniał. Nie, wieżowce. Chyba. Co on na tym robi? To on tu był. Zniszczmy tą tabliczkę może. No, ja, on, ja normalnie muszę tu
Dum, dum, dum.
ja to otworzyć. Nie wiem. Widzowie, nie wiem, co się tu stało. Najlepszego. Nie wiem, widzowie. To jest trochę creepy. Nie! Nie! O Boże! Gdzie ona jest? No nie widzę, nie może zniknęła, nie. Żeby nie nas, kurde, straszyć. Nie, ja się boję, widzowie, ja się boję troszkę.
A, trudno.
Subskrybujcie kanał, zmieniam kolory na lepsze. Ale gdzie jesteś i po co to robisz?
Ja mam ty.
A gdzie jesteś i po co to robisz?
Ty jest. Biznesowo.
Jak Pennywise wbił na serwer. No i co się najświętszego stanie? Subskrybujcie po więcej i oglądajcie moje filmy. Czy on się tepnął, czy on znowu jest na niewidce?
Spył.
Tepnę się do niego, sprawdzę, mam... Będę sprawdzał, czy on jest na niewidce, czy nie. No nie, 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 na niewidce, on sobie gdzieś urotnił. Nie no, on zmienia, to nie no, co się najświętszego stało? Nie no, ja... Miało być luźny odcinek, a to kurde jest... Jestem... No się miałem później naprawić wieżowce, yy, zbierać materiały na naprawę wieżowca, a tu kurde nagle Pennywise dołączył. I zacznie, zacznie, i zaczyna zmieniać Wojanowice.
Do dziewczyn.
No, więc... Ała, ała, ała. No. A nie, nie bijmy się na odcinku. Nie bijmy się na odcinku, dobra. Więc... Więc... Nie bijmy się na odcinku, mówię ci, że nie bijmy się na odcinku.
Ty mnie biłeś.
No, już nie będę. Ała! Teraz ty mnie bijesz nawet już. Muszę ci oddać. No, ej, bo jest bitwa teraz na odcinku. Więc... Y, więc widzowie, subskrybujcie po więcej i oglądajcie, bo ja już kończę odcinek. Pa widzowie, subskrybujcie po więcej.
Prze-